Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu Klubu Radnych Lewicy. Spotykamy się tutaj dlatego, że z inicjatywy pana prezydenta Kukuckiego i przy moim współudziale zaproponowaliśmy pani dyrektor rozszerzenie oferty edukacyjnej o nowy program Społeczne Ogrody Przedszkola. I teraz oddaję głos pani dyrektor, gospodarzowi, która więcej powie właśnie, na czym ten program polega.
Dzień dobry Państwu. Inaugurujemy dzisiaj inicjatywę pod hasłem Społeczne Ogrody Przedszkola. Jest to temat, który przybliża dzieciom wiadomości i umiejętności z zakresu edukacji ekologicznej. Dzieci pod opieką pań same uprawiają roślinki, które później w przyszłości będą wykorzystywane w czasie przygotowywania posiłków, sałatek i surówek. W tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie podziękować Saniko za ufundowanie tych pięknych grządek oraz ziemi oraz Włocławskiego Centrum Edukacji Ekologicznej, które współpracuje z nami od lat i zaproponowała merytoryczną opiekę nad tym projektem. Dziękuję.
Jeśli można jeszcze dodać, to chciałabym powiedzieć, że takie społeczne ogrody to funkcjonują, Państwo o tym doskonale wiecie, na osiedlach, prawda? Mieszkańcy przy swoich blokach często wspólnie uprawiają te maleńkie swoje ogrody. A tutaj właśnie dzieci, tak jak pani dyrektor wspomniała, będą mogły same uprawiać, uczyć się, poznawać, jak roślinki rosną, a potem wspólne robienie kanapek, sałatek na pewno również będzie dobrym elementem edukacyjnym. Dziękujemy bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Co konkretnie rośnie w tym ogrodzie?
W ogrodzie rosną roślinki typu sałaty,
Ale proszę się do nas odwrócić.
pietruszki, marchewki. Dzieci będą później wykorzystywały to podczas przygotowania posiłków, kolorowych kanapek, sałatek, surówek. Bardzo to lubią.
No mam nadzieję, że też rzodkiewka będzie, prawda?
Tak, oczywiście jeszcze będą wysiewać, także tutaj przychodzą, opiekują się, są teraz na etapie właśnie podlewania i pielenia. Że czekamy, jak już będzie taki totalny wzrost, żeby mogły sobie wykorzystywać to.
Znaczy, mamy jeszcze taką nadzieję, że jeżeli z panem prezydentem Kukuckim, że jeżeli ten projekt tutaj się sprawdzi, a jesteśmy pewni, że no, z taką kadrą pedagogiczną to się na pewno uda, to będziemy chcieli zaproponować, żeby we wszystkich przedszkolach, tam gdzie kadra będzie chciała ten projekt, tę inicjatywę wprowadzić, żeby właśnie rozszerzyć ofertę edukacyjną.
Może uda się? Uda się.